Moi drodzy, witam Was serdecznie. szesnasta niedziela czasu zwykłego, Ewangelia Marka, rozdział szósty, wersety od trzydziestego do trzydziestego czwartego. Jezus w tej dzisiejszej Ewangelii zaprasza uczniów do tego, by odpoczęli. Są tuż po posłaniu, przyszli rozradowani z tego, co się tam wydarzyło, co się, co się działo przez ich ręce. I Jezus po tym wszystkim nie mówi im, byliście niesamowici, idziemy za ciosem, teraz ruszamy w tamtą stronę. Tylko mówi im, napracowaliście się, odpocznijcie nieco. Pójdźcie gdzieś na miejsce pustynne i, i tam zadbajcie o siebie. Kiedy czytamy Księgę Rodzaju, to na samym początku, już przecież przy stworzeniu, słyszymy, że, je, że Bóg pracuje, stwarza przez kolejne dni, przez sześć dni i siódmego dnia odpoczywa. Bóg, Bóg odpoczywa, tak? Bóg, który nieustannie przecież działa, jest obecny w naszym życiu, pokazuje nam, że On też, yy, że On też odpoczywa. Chce zwrócić naszą uwagę, że odpoczynek to nie jest luksus, to nie jest jakiś komfort, który możemy sobie zapewnić, ale jest to pewna konieczność w naszym życiu. Konieczność, której się uczymy i jest przecież nawet takie hasło i pojawiają się tego typu warsztaty, sztuka odpoczywania. Czyli jest to pewna, pewna sztuka, pewna umiejętność, której możemy nabyć, której możemy się nauczyć i która jest nam niezbędna do tego, żeby właściwie balansować i zbilansować też nasze życie, żeby w którąś stronę nie przesadzić, w stronę pracy tutaj konkretnie, jakiegoś pośpiechu, brania kolejnych rzeczy, bo przecież je udźwigniemy. To wszystko jest yy, możliwe, ale właśnie w takim krótkim okresie czasu, a nasze życie bardziej jednak przypomina maraton niż bieg na sto metrów. Dlatego tak ważne jest, by uczyć się odpoczywać, by zadbać o ten czas regeneracji, I chyba pierwszą taką rzeczą, która, którą ja widzę, jeżeli chodzi o odpoczynek i, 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 i która dla mnie oznacza, że, że zacząłem już odpoczywać, to jest moment, w którym przestaję się śpieszyć. Przez ostatnie lata, wyjeżdżając na swoje wakacje, zwykle jest tak, że do ostatniego dnia tam coś się dzieje, jestem zaangażowany, nie zdążę się spakować i pierwszego dnia, gdzie mógłbym już rano <laughs> ruszyć i wyjechać z danego miejsca, to ja tego pierwszego dnia y, tak naprawdę i zrobiłbym to oczywiście, ale w pośpiechu. Tak? Szybko się spakował i, i ruszył, to ja tego pierwszego dnia właśnie y, staram się wyłączyć pośpiech, powiedzieć sobie, no przecież to jest mój urlop, to są moje wakacje, ja teraz już zaczynam wypoczynek. I nawet jeżeli tego pierwszego dnia zostaję tam, gdzie jestem, to, to ja już wypoczywam, bo zostaję w inny sposób. My zewsząd, moi drodzy, czy sobie zdajemy z tego sprawę, czy nie, lepiej, żebyśmy sobie zdawali sprawę, jesteśmy naciskani, dociskani terminami, zobowiązaniami, pracą, obowiązkami, wszystkim tym, co się na nas, co na nas siedzi każdego dnia i co, co jakby, no nie jakby, ale co określa nasz yy, harmonogram dnia i tego, co mamy danego dnia zrobić. Tak? Nieustannie właśnie doświadczamy jakiegoś nacisku, presji. I odpoczynek jest wyłączeniem tego. Jest jako pierwsze daniem sobie czasu. Tak? Tak jak Jezus mówi uczniom, idźcie na miejsce pustynne i odpocznijcie nieco. Zostawcie to wszystko. I to jest pierwsza rzecz. Druga związana z tym przecież też, no to jest, że nieustannie ściga nas nasza przeszłość w różny sposób i zamartwianie się o naszą przyszłość. I tak samo tutaj w tym fragmencie podążyli, podążali za nimi, a niektórzy nawet ich uprzedzili i czekali na nich tam na miejscu. Zwykle na rekolekcjach, kiedy rozpoczynają się i towarzyszę ludziom w rekolekcjach w milczeniu, to zdarza mi się właśnie rozpocząć od takiego, od takiego zaproszenia do nich, by spotkali się z tym wszystkim, z czym przyjechali tutaj, co chcieliby rozwiązać, z tymi problemami, kwestiami różnego rodzaju, zmartwieniami, by to dopuścili do swojego serca i powiedzieli temu, Do widzenia. Spotkamy się za pięć, za osiem dni. Teraz będę tu, gdzie jestem. Teraz spróbuję spotkać samego siebie, nie rozwiązując w tym czasie żadnych kwestii mojego życia. Tak? Nie bójmy się, to wszystko będzie czekać za progiem. Będzie na mnie, będzie cierpliwie na mnie czekać, ale to od mojej decyzji zależy, czy ja, czy dam sobie prawo właśnie do tego, żeby teraz odpocząć i żeby to zostawić, żeby się tym nie zajmować na czas odpoczynku. Mamy różnego rodzaju przyzwyczajenia, które są dla nas takim zabijaniem czasu, wypełnianiem czasu. No już sama nazwa nawet, zabijać czas, tak? Że nie jesteśmy w stanie wytrzymać często takiego pobycia ze sobą w ciszy, w samotności, więc trzeba się, trzeba się czymś zająć. I bardzo często nasz wypoczynek nie różni się niczym, albo niewiele się różni, poza tym, że zmieniliśmy miejsce, od tego wszystkiego, co i tak tam robimy. Od tych naszych przyzwyczajeń, od naszych nawyków niezdrowych często, tak? Sięgania właśnie po różnego rodzaju zagłuszacze, rozpraszacze, zabawiacze w postaci właśnie przeglądania różnych tam mediów społecznościowych i tym podobnych rzeczy. To naprawdę wszystko może poczekać, jeżeli damy, damy sobie szansę odpocząć. Niesamowitą formą odpoczynku może być sama modlitwa, czyli bycie przed Bogiem. Jeżeli właśnie odkryjemy bycie przed Bogiem jako odpoczynek, to odpoczynek, czyli przecież ja wierzę mocno, że Pan Bóg chce mi na modlitwie dać to, czego najbardziej teraz potrzebuję. Więc jeżeli przychodzę na modlitwę i, i nie zasypuję Go, nie zalewam Go moimi pomysłami, jak to powinno być teraz zrealizowane, co powinno się wydarzyć i rozwiązać w moim życiu, tylko jestem otwarty i chcę się po prostu spotkać, to, to, to wystarczy. To odkryję z czasem, że Pan Bóg na modlitwie daje mi odetchnąć od siebie, od moich problemów, od zmartwień. Czasami, albo i nawet często przypominamy, modląc się, przypominamy takie osoby, które bez przerwy mają coś do zrobienia. Jak się czujesz z kimś, kogo przychodzisz odwiedzić, a on w tym czasie załatwia przeróżne sprawy i nie ma tak naprawdę do końca czasu dla ciebie. Nie ma czasu na spotkanie się z tobą, na pobycie tak, tak, tak normalnie. A my siadamy na modlitwie, zapraszamy przecież Pana Boga, chcemy się z Nim spotkać, po czym realizujemy i załatwiamy to, co, co mamy w planie załatwić. To nie jest spotkanie biznesowe. Modlitwa też ma być, czy ma być odpoczynkiem, ma być wytchnieniem przed Nim. Złapaniem czasami właśnie <laughs> tego, złapaniem pionu, czyli zobaczeniem, gdzie, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, gdzie jest sufit, gdzie podłoga. Bo w tym natłoku spraw i różnych rzeczy może nam się to poprzestawiać i zaburzyć. Moi drodzy, życzę Wam, życzę z całego serca, byście uczyli się odpoczywać, dbali o odpoczynek, znajdowali w tygodniu kilka godzin tylko dla siebie, zostawiając wszystko inne, nawet jeżeli nie można sobie pozwolić, a, a często tak jest, na cały dzień, to niech to będzie kilka godzin. I zobaczycie w krótkim czasie, niedługim, zobaczycie różnicę, kiedy jestem w stanie znaleźć pół dnia i posiedzieć tak ze sobą, czy, czy przeżyć to bez jakiegoś pośpiechu, bez, bez naciskania na siebie, bez robienia czegokolwiek, nawet z przyzwyczajenia. Dobrego czasu modlitwy i odpoczynku. Powodzenia.